Oceans apart, day after day, and the slowly go insane. I hear your voice on the line, but it doesn't stop the pain. If I see you next to never, then how can we see forever? Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Whatever it takes, or help my heart breaks, I will be right here waiting for you. I wonder how we can survive this romance. But in the end, if I with you, I take the chance. Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Whatever it takes, or help my heart breaks, I will be right here waiting for you. For you, for you. Right here waiting for you.
Para numer 2, Tomek i Daria. Drodzy Państwo, jak skończyli, podsłyszałem od Tomka, jak powiedział, udało się. Dobrze, Tomek, w takim razie pytanie. Powiedz, czy łatwiej nauczyć się kierować tak dużą galerią handlową, jaką jest Galeria Olimp, czy może tańca?
Chciałem powiedzieć, że tańca, ale nie dam rady.
A ja jeszcze cię chciałam zapytać o buty, bo widzę, że nałożyłeś takie specjalistyczne buty do tańca.
Wiesz, to są takie buty, kiedyś były juniorki, nie? To takie mi wychowawczyni dała.
Fantastycznie w nich zatańczyłeś. A co na to jury?
Tomek, nie spodziewałem się tego po tobie, a znamy się całe życie. Niemalże.
Przytul go.
Jesteś demonem tańca i seksu operowym. Coś niebywałego.
Panowie, Daria, Maria, bardzo proszę.
Myślę, że wszyscy się rozmarzyliśmy. My też tutaj w jury. Było naprawdę pięknie.
Tak, ja myślałem o rabatach.
Zmysłowo. Każdy ma jakieś skojarzenie.
No i od tego oczywiście zależy moja wypowiedź. Znaczy się dogadamy się. No z 5%.
No myślę? 5?
Nie 5, 70.
Na butik.
Aha. Pogada.
No.
Interesy po.
Atmosfera była cudowna, ruchy były przepiękne.
No i rama.
Czuję, że mieliście je po prostu, naprawdę.
Kolana, wszystko było okej.
Było pięknie.
Tak. Tak.
Wielkie brawa, para numer 2, Tomek i Daria.
Brawo.